Odpowiedź.
Radni mają wnioski, przysyłają mi, wszystko ja do porządku obrad wrzucam, słuchacie głosowania, każdy ma prawo się zapoznać, przynajmniej 2 dni wcześniej, a nie takie sprawy.
Dobra, Tak, oczywiście, że tak.
I co ja mogę głosować na ten temat? No kurczę, no.
Mamy praktycznie teraz.
Czy ja jestem dla mieszkańców, czy ja jestem dla tych, dla tamtych.
Znaczy tu chodzi tylko, wiesz...
Ludzie kochani, stawiacie naprawdę w trudnej sytuacji nas, radnych, jak on być może nie jesteśmy wtajemniczeni do końca w to, nie? No nie musimy się interesować aż tak bardzo, czy to jest D, czy MOP 8, czy 8, 4.
Znaczy były dwa spotkania. Znaczy jak były dwa spotkania.
Nie, nie, to jest tylko nazwa, Rysiu.
Ja w tym czasie miałem sprawy swoje i
Ja
Dobra,
interesowałem bardziej żywotnie się interesowałem innymi sprawami
wiem,
Proszę.
niż tymi. Natomiast gdyby ten wniosek, Marcin, zaistniał wcześniej 2 dni, to
głosujemy.
Znaczy jest dyskusja, no to trzeba ją
bym wniknął,
Tak.
dokończyć.
wrócił do tematu, które były poruszane, miał wiele więcej
Znaczy możemy go przeczytać?
Proszę.
wiedzy.
Tak, możemy go przeczytać?
Proszę bardzo.
Wniosek o informację, czy jest wydana decyzja na zajęcie pasa drogowego w miejscowości Dębogórze Wybudowanie, ulica Długa oraz czy została uzgodniona organizacja ruchu na wyżej wymienionej drodze w związku z realizacją inwestycji budowa gazociągu wysokiego ciśnienia DM300 MOP 8,4 MPa wraz z infrastrukturą towarzyszącą w ramach inwestycji realizacja pod klucz przyłącza gazowego do PGE Energa Ciepła SA Oddział Wybrzeże Elektrociepłownia w Gdyni, będącej inwestycją w zakresie terminalu regazyfikacyjnego skroplonego gazu ziemnego w Świnoujściu.
Tak, nie, no tutaj coś brakuje, momencik, ja tu dopiszę.
Tutaj nazwa jest...
Panie Michale.
Chciałem nazwę pamiętam.
Nie, no to przepisałem dalej, to całości, no.
Dobrze, ja rozumiem. No tutaj wniosek, czy jest informacja,
Znaczy, czy została uzgodniona organizacja ruchu w wyżej wymienionej drodze w
Nie, ja wiem, ile ja szukałem tego.
czy jest uzgodnienie i decyzja.
związku z...
Uzgodnienie i decyzja, tak.
To na sam początku. Czy jest wydana decyzja?
I uzgodnienie.
Jest wydana decyzja na zajęcie.
I uzgodnienie.
Tak, uzgodnienie
Tak, na zajęcie, tak.
na zajęcie pasa drogowego w miejscowości Dębogórze Wybudowanie.
Tak. Tak. I teraz tu na końcu mamy, tu jeszcze jest, czy jest uzgodniona organizacja ruchu.
To przepisałem to, co miałem.
Tutaj mamy.
Czy została uzgodniona organizacja ruchu na wyżej wymienionej drodze?
Niżej. Tak, tak jest.
Czyli jeszcze raz przeczytaj całość, żebyśmy wiedzieli, za czym my głosujemy.
Dobrze, to już wniosek o informację. Czy jest wydana decyzja i uzgodnienie na zajęcie pasa drogowego w miejscowości Dębogórze Wybudowanie na ulicy Długiej oraz czy została uzgodniona organizacja ruchu na wyżej wymienionej drodze w związku z realizacją inwestycji budowa gazociągu wysokiego ciśnienia DM300 MOP 8,4 MPa wraz z infrastrukturą towarzyszącą w ramach inwestycji realizacja pod klucz przyłącza gazowego do PGE Energa Ciepła SA Oddział Wybrzeże Elektrociepłownia w Gdyni, będąca inwestycją w zakresie terminalu regazyfikacyjnego skroplonego gazu ziemnego w Świnoujściu.
Tak.
Kto jest za takim wnioskiem?
Ja się napisałem.
Kto jest przeciw?
Kto się wstrzymał?
No nie ma Agnieszki.
Nie ma Agnieszki.
Nie ma.
A jeszcze mam jeden wniosek.
Dobrze, zaraz. Jeżeli mogę tylko, bo dopiszę ten wyniki głosowania, żeby tutaj.
Dobrze, dobrze.
To już.
Koniecznie, nie ma czegoś takiego.
Spokojnie.
Okej.
Wnioskuję o usunięcie uszkodzonego znaku na rondzie w Pogórzu oraz
Wniosek o usunięcie uszkodzonego znaku.
Na rondzie w Pogórzu oraz przy rondzie tu w Kosakowie Żeromskiego, Derdowskiego. Jest również przechylony znak, już też jest chyba po jakiejś kolizji, żeby nasze służby to...
Na rondzie w Pogórzu.
Tak, na rondzie jest do usunięcia, bo leży przewrócony, a ten jest tutaj przechylony przy rondzie.
A gdzie?
Ale dokładnie jakieś miejsce, albo co to za znak, czy jak to?
Nie, no znak leży na trawniku razem ze tym.
To jest skrzyżowanie ulicy Wiejskiej.
Pułkownika Dąbka i Wiejskiej. Tak, na wjazd na tak. Oraz wyjazd z Żeromskiego tu na Derdowskiego też na łuk ronda tu w Kosakowie. Też jest.
To dzisiaj było tam? Tak?
No teraz jak jechałam rano w tym leżą. Dziś czyli musiało być w nocy, nie?
I drugi znak, gdzie jest ten drugi znak?
Przy rondzie, tak?
Jedno rondo i drugie, tak.
Przy rondzie, tu jest Derdowskiego.
Żeromskiego i na wjazd na Derdowskiego, tak.
Żeromskiego.
Koło tej ścieżki zaraz jest też. On jest przechylony, uszkodzony, a tamten w Pogórzu leży, słupek osobno i tablica osobno. Dzisiaj rano jechałam.
Można, ale
To nasze służby niech to zabiorą.
No, to można zgłosić, bo to...
Myślę, że
Ale do kogo? Słuchajcie, do kogo ja mam?
Ale to maila napisać, do ZDIZ.
No ja
Chyba szybciej będzie niż teraz przez komisję pójdą.
Nie jeżdżę do
No, ale za organizację pracy urzędu odpowiada pani wójt. Jak ZDIZ nie działa, to może wystarczy kogoś innego, może jakiegoś tutaj dozorcę, może kogoś. No bądźcie, patrzcie w ten sposób.
Wie, że nie działa.
No jeśli klamki są zamknięte, no to nie działa, ale to nie znaczy, że kto inny tego nie może zrobić.
Czy drzwi mogą być zamknięte, nie klamki. Ja nie chcę tutaj...
No dobra, drzwi, klamki zablokowane, bądźmy precyzyjni.
Mają, ale gdzie
Bądźmy precyzyjni.
Niech pan nie manipuluje, panie.
Michał.
Proszę?
Niech pan nie manipuluje.
Czy nie, no byłem tam, drzwi są zamknięte.
Nie, no pan codziennie jest, to jest inna sprawa.
Marcin dobrze mówi, no. Tak, może akurat
Ja
Sytuację.
Jechałam rano o 9.
No drzwi zamknięte są, no.
No.
Ale niech pan potwierdza pan, czy
Dobrze, przegłosujmy, poczeka do sesji.
To, oczywiście, ja się śmieję. No.
No to dobrze.
Słuchajcie, wierząc w życie, to i tak będzie
Wiem więcej.
A jak wniosek wpływa, to może kto inny to zlikwidować.
Ja ostatnio byłem miło zaskoczony, ale to zadzwoniłem bezpośrednio do gościa, który to zrobił.
No tak, ale pani
Zadzwoń, proszę cię, zadzwoń.
Proszę, bardzo proszę.
Ale Budowę.
Ale jest taka możliwość.
Ogrodę zrobić.
Proszę, przeczytaj, przegłosujemy, poczeka do sesji na wiadomości urzędowej.
Bo trochę też się dziwię, że nasze służby też nie reagują jadąc.
No.
Może będzie sesja zaraz.
No.
Przecież Peko ma jeździ z tymi pakami, młotek, cokolwiek, to naprostować.
Do sesji Sprzątnięte.
Dobrze. Oby, Rysiek, powiem Ci w sesji.
To dopiero 9 miesięcy, nie można wymagać za dużo.
Już pana zdanie, panie My sądzimy inaczej.
Pan to wymaga już od trzech kadencji.
Po 9 miesiącach zawsze się coś urodzi.
Ten zły, tamten zły, wszyscy źli.
Chciałam powiedzieć, że po 9 miesiącach to się...
Jeszcze się taki nie urodził, co by pana Henryka.
Ale kto nie jest zły? Nie jest zły ten, kto nie stanął.
Przeczytaj jeszcze usunięcie
Wniosek o usunięcie uszkodzonego znaku na rondzie w Pogórzu ulicy Pułkownika Dąbka i Wiejskiej oraz przy rondzie przy ulicy Derdowskiego, Wiejskiej i Żeromskiego, tak?
Wiejskie.
A Wiejski nie.
Żeromskiego i Derdowskiego.
Żeromskiego i Derdowskiego, tam już nie ma Wiejskiego.
Żeby za dużo nie usunęli, tam tych stojących.
Proszę bardzo.
No bo tu nie ma znaku, tak.
No, nie, tam nie, Żeromskiego i Derdowskiego. Wiejska jest
Żeby poziomych nie zdejmowali, słuchaj.
Proszę bardzo, kto jest za tym wnioskiem? Dwa. Za. Kto jest przeciw?
Nie rozstrzygnięty.
Tak.
Ja mam takie pytanko, jeżeli mógłbym. Czy drogi powiatowe, które miały zostać przekazane gminie Kosakowo, już zostały przekazane, czy nie?
Tak, zostały.
O których mówisz?
Chociażby Pomorska i Kaszubska.
Drugiej chyba odsył... Która?
Kaszubska.
Nie.
Podejmowaliśmy uchwałę.
No właśnie dlatego chciałbym...
Nie, jeszcze nie. Na przyszły rok.
Dopiero.
2026. Przejęta była Paska i Szkolna Suchy Dwór. O dwie były przejęte.
Czyli te dwie drogi jeszcze nie zostały przyjęte, tak?
Rumska była też.
Rumska nie, Rumska trafi do powiatu z województwa.
Jest teraz powiatowa jest tak.
A mi chodzi tutaj stricte o Pomorską i Kaszubską.
To Pomorska.
Kaszubska
Pomorska miała być w tym roku, na początku tego roku.
Tak, ale nie mogę tej informacji, że
Nie, chyba
są
tak powiem, uzyskać.
2026.
uchwały, trzeba sprawdzić w
Tak?
Tak, chyba 26.
uchwałach.
Bo miało właśnie być 25, ale tam jakieś przesunięcie było, nie?
To miało być, właśnie mi się wydaje, że właśnie miało być 24 albo 25 miało być, ale to kwestia weryfikacji właśnie, bo tych
Na przełomie.
Uchwał, nie, to jest, bo tak różnie się mówiło, a konkretnie to przemawiają
uchwał, no, bo
A tak, a inaczej jak było do przejęcia.
tylko uchwały.
No. Wiem, że szkolna na pewno Suchy Dwór.
Proszę, czy na tym kończymy?
Tak.
Ja dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Nie?